Z tej strony WBszakal. Kupiliśmy lampkę na baterię słoneczną. Wstawiłem sobie ją do kwiatka. Lampka kosztowała dwa złote w Castoramie w Ełku. Bardzo tanio, była akurat promocja. Zobaczymy, czy to działa tak, jak myślę. Przysłonimy roletkę i zobaczymy, ale lepszy efekt pewnie by był w nocy, ale zobaczymy, jak to wygląda. I tak jak widzicie, lampka elegancko się pali. Lampka non stop się ładuje, jak jest podsłonie, odsłonięta roleta, więc ona będzie się tak w ten sposób palić. W ten sposób zaoszczędzamy energię, nie włączając lampki nocnej, tylko ta się cały czas, ta cały czas jest włączona, jeżeli jest światło zgaszone. Także za dwa złote oszczędność energii. Korzystamy z energii słonecznej. Polecam. Piąteczka, pozdrow, WBszakal. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piona.